Dzień dobry, jesteśmy w hotelu Harnaś w Bukowinie Tatrzańskiej. Popatrzcie, jaki widok, kapitalny, ale mam tutaj dwóch dżentelmenów i chcielibyśmy, chciałbym się panów zapytać, co robicie w Bukowinie, co się dzieje, od którego zaczynamy? I oczywiście bardzo proszę o przedstawienie się.
Andrzej Andrysiak, Gazeta Radomszczańska. Przede wszystkim po...
Zaraz, zaraz, przede wszystkim prezes Stowarzyszenia Gazet Lokalnych.
Również, przede wszystkim podziwiałem widoki, ale tak naprawdę to się spotkaliśmy tutaj, bo spotkali się wydawcy lokalni z całej Polski, jest, jest, z całej Polski jest nas bardzo dużo, dyskutujemy o problemach, ale też o tym, jak, jak ze sobą współpracować, jak rozwiązywać te problemy i jak zrobić, żebyśmy byli jeszcze silniejsi, bo drodzy Państwo, media lokalne to jest potęga. Na naszych lokalnych rynkach mamy bardzo dużo użytkowników, bardzo dużo czytelników, mamy świetne portale i zawsze będziemy zachęcać do tego, żeby Państwo z nas korzystali.
Dzisiaj tutaj w Harnasiu spotykają się nie tylko wydawcy, ale też eksperci. Mamy też e, e, pana eksperta. Proszę się przedstawić.
Dzień dobry, Jarek Śliżewski, jestem konsultantem rynku mediów.
Proszę mi powiedzieć, co pan tak szczerze e, sądzi o tym, tym segmencie gazety lokalnej? Czy one przeżyją, krótko mówiąc, te trudne czasy dla prasy papierowej zwłaszcza?
Po prostu muszą. Społeczeństwa pozbawione dziennikarzy i gazet są bezbronne wobec złej władzy, a zła władza jest wszędzie tam, gdzie nie ma ona, gdzie jest niekontrolowana. Więc jakby jest nam to wszystkim potrzebne. W każdej społeczności jest potrzebna, potrzebna gazeta, czy potrzebny portal, który patrzy złej władzy na ręce, czy w ogóle władzy na ręce, a jak jej nie patrzy, to ona się y, niestety pogarsza.
Słuchajcie, jesteśmy krok przed wyborami. Czy prasa lokalna, czy w ogóle prasa, ja myślę tutaj o mediach lokalnych, potrzebuje jakiegoś wsparcia państwowego? To jest jednak ważny segment w kulturze, prawda? To yy, moim zdaniem należałoby o tym też pomyśleć.
No, w całej Europie różne państwa mają systemy wsparcia mediów lokalnych i to nie jest nic dziwnego, to nie jest żadne wyciąganie pieniędzy. Państwa wspomagają piłkę nożną w małych lokalnych społecznościach, wspomagają domy kultury i nie ma powodu, żeby nie wspomagały mediów lokalnych. Takie programy są, zresztą my mamy przygotowaną jako Stowarzyszenie Gazet Lokalnych nawet cały raport na temat, jak można było to zrobić. Niestety nie ma siły politycznej, która chciałaby podjąć dyskusję. Choć próbowaliśmy.
Panowie, bardzo serdecznie dziękuję, nie będę was trzymał, bo obrady trwają. Miłego dnia. Przepiękna pogoda, przepiękne widoki towarzyszą.
Polecamy.
<laughs> Tak jest. Serdecznie dziękuję i,
Pozdrawiamy sympatyków Tygodnika Podhalańskiego.
I czytelników.
i Gazety Radomszczańskiej oczywiście, i wszystkich gazet lokalnych.
Oczywiście wszystkich gazet lokalnych.
Bądźcie zdrowi, dziękuję bardzo.